Gościem Polski Rolnej jest po raz kolejny prezes Jarosław Malczewski, który dowodzi Polską Grupą Mleczarską. Panie prezesie, wrócił pan zza wielkiej wody. Zapoznał się pan z kondycją mleczarstwa amerykańskiego, nowozelandzkiego, ale najpierw niech pan powie kilka faktów o Ukrainie, bo pan ma najnowsze wiadomości.
Tak, jeśli chodzi o Ukrainę, to w ostatnich tygodniach na tapecie było memorandum, czyli nawiązanie do noty dyplomatycznej pomiędzy stroną polską a ukraińską. Natomiast w ostatnich dwóch tygodniach po stronie Ukrainy takie memorandum też zawarto. Tym razem było to memorandum pomiędzy Stowarzyszeniem Producentów Mleka a Stowarzyszeniem Przetwórców Mleka. W przestrzeni publicznej, w komunikatach prasowych w ubiegłym tygodniu można było odczytać kolejną informację, a więc krok numer 2 w zawartym memorandum pomiędzy stroną polską a ukraińską. Tym razem Ukraina przystąpiła w pewnym sensie do realizacji, mianowicie zawarła swoje memorandum, tym razem na poziomie organizacji mleczarskich. Po jednej stronie tej umowy były przedsiębiorstwa mleczarskie, czyli przetwórnie, a z kolei drugą stronę reprezentowała grupa producentów mleka. Konkluzja z tego memorandum była taka, że stawia się absolutny priorytet w temacie eurointegracji, szybkiego stowarzyszenia z Unią Europejską oraz implementacji mapy drogowej, która została opracowana przez Polskę.
Czy zostanie, czy została opracowana?
Zostanie opracowana, natomiast w pewien sposób zarys tego przedstawiono. Niemniej jednak strona ukraińska już w pewien sposób połknęła haczyk i przystępuje do realizacji, czyli do implementacji tego memorandum.
A co to memorandum ma do memorandum podpisanego ze stroną polską?
Bardzo wiele, dlatego że jako dobrą monetę przyjęła ta organizacja mapę drogową, która ma być przygotowana przez stronę polską i strona ukraińska już przystępuje do implementacji, a więc punkt po punkcie, krok po kroku realizacji tej mapy drogowej.
No, która wytyczona jest, dodajmy, w zarysie, ale ma być szczegółowo wytyczona, tak?
Tak, natomiast Z tego pojawia się jedna puenta, mianowicie Ukraina stawia na ścisłą integrację z Unią Europejską, na pozyskanie środków unijnych w wysokości blisko 4 miliardów euro, na duże inwestycje zarówno w produkcję, jak i przetwórstwo mleka. Cel jest taki, żeby Europę, która rozbraja się z produkcji żywności, w pierwszej kolejności z produkcji zwierzęcej, zaopatrzyć w żywność i jak na ironię wskazuje, że taki jest moralny obowiązek strony ukraińskiej.
Czyli jak teraz słyszałem takie w internecie, takie słowa ukraińskich menadżerów od zboża, że oni mają bardzo dobrą agrotechnikę, że Polska się nie może równać z nimi, bo nie chodzi tylko o gleby, ale o technologię, o kulturę, że polskie zboże jest słabe, to za 4 lata będą takie rozmowy o polskim mleku. Czy nie? Czy się obronimy?
Tak może być. Natomiast wszystko w zależności od tego, na ile silne lobby będzie po stronie polskich producentów i przetwórców mleka. Myślę, że w dużym współudziale i wsparciu ze strony pozostałych krajów unijnych, które też mogą poczuć się zagrożone. Natomiast tu
Bo to nie grozi tylko polskiemu mleczarstwu, powiedzmy.
to nie grozi tylko polskiemu mleczarstwu, ale grozi tak naprawdę mleczarstwu w całej Unii Europejskiej, bo oczywiście w pierwszej kolejności Polska zostanie poszkodowana jako ten kraj przyfrontowy czy też graniczny i naturalne jest to, że produkty świeże będą w pierwszej kolejności zalewały ten rynek polski. Natomiast w momencie, kiedy tych produktów stanie się za dużo, to w całej Unii Europejskiej, patrząc na to, że jest swobodny przepływ towarów i usług, też ten problem będzie widoczny, natomiast on będzie widoczny z lekkim opóźnieniem.
Czy nasza branża mleczarska, no najważniejsza osoba na przykład w branży mleczarskiej, pani dyrektor Agnieszka Maliszewska, prezes Pisarek, prezes Hydzik czy prezes Honzlik rozumieją ten smutny fakt?
Jeśli rozumieją, to powinni po stronie polskiej zawrzeć memorandum, ale obrony polskiego interesu producentów mleka przed napływem konkurencyjnej, taniej żywności z zewnątrz. A więc na podstawie tego memorandum wdrożyć mechanizmy zbliżone do tego, co zrobiła w ostatnich 2 miesiącach Nowa Zelandia, która wprawdzie wśród ekologów i organizacji skrajnie lewicowych jest bardzo mocno krytykowana, natomiast rządy prawicowe za Można powiedzieć, dowództwem pana premiera Luxmana.
Nie, nie. Ale powiedzmy sobie, że tam prawica to oznacza w Polsce centrum.
Tak, bo tam jest centroprawica.
No.
Tam jest centroprawica, natomiast tam doprowadzono do tego, że odstąpiono od w tej neutralności klimatycznej, która miała już nastąpić w 2030 roku. Co więcej, powszechnie mówi się o powrocie do wydobycia ropy naftowej i gazu i używaniu paliw kopalnych. Cel jest taki, mianowicie ratowanie gospodarki, bo wyniki gospodarcze w Nowej Zelandii wskazały, że produkcja mleka spada. Jest to konsekwencja wzrostu stóp procentowych narzuconych przez Bank Centralny w Nowej Zelandii.
Dobry. I ten dochód rośnie czy nie spada?
Spada. Dochód istotnie spada, w konsekwencji produkcja spada.
Powtórzyjmy, dochód gospodarstw rolnych spada, produkujących mleko, tak?
Tak.
Mleka jest też mniej.
Tak. Jest też mniej.
Jest też mniej. I to jest następstwem stóp procentowych.
Wysokich stóp procentowych i w Nowej Zelandii przeliczono, że za 19% kosztów produkcji mleka odpowiadają obecnie kredyty bankowe. Natomiast w Polsce nikt takich danych nie prowadzi. Niemniej jednak ja twierdzę, że w przypadku tych gospodarstw rozwijających się udział kredytów w kosztach produkcji może sięgać ponad 40%. Dlatego, że takie informacje mam bezpośrednio od producentów, że większość zabierają banki na wysokie raty kredytów.
To jeszcze może Nowa Zelandia dopłaty do eksportu produktów wprowadzi.
Nowa Zelandia ma przede wszystkim bezcłowy eksport artykułów mleczarskich do Chin jako wyraźny stymulant wzrostu gospodarczego, czyli w konsekwencji negocjacji pomiędzy stroną nowozelandzką a chińską od 1 stycznia tego roku następuje eksport bez ceł do Chin, co jest, no, można powiedzieć, motorem napędowym dla Nowej Zelandii, która jest krajem wyjątkowym w produkcji mleka, bo samowystarczalność ma znacząco przekroczoną, a 95% produkcji mleka narodowej trafia na eksport.
A jak sytuacja w Stanach wygląda obecnie?
Sytuacja w Stanach wygląda tak, że następuje też pogorszenie warunków ekonomicznych w wyniku tego, że brakuje ludzi do pracy. Brakuje ludzi do pracy, tak, w produkcji mleka ludzie nie chcą pracować przy krowach.
W mleczarstwie. To tak samo jak w Polsce.
Tak samo jak w Polsce jest coraz większy nacisk po stronie amerykańskiej na robotyzację, czyli na używanie robotów udojowych jako urządzeń do pozyskiwania mleka. Natomiast cały czas średnie gospodarstwo rolne w stosunku do gospodarstwa rolnego w Polsce jest dokładnie 35-krotnie większe. W Polsce średnie ma około 10 krów produkcyjnych, a w Stanach 350. Natomiast z kolei w momencie, kiedy przyjrzymy się Stanom bliżej, to w obszarach, gdzie ta produkcja mleka się koncentruje, czyli na zachód od Mississippi, to średnie stado jest od 2,5 tysiąca sztuk w górę. A więc to jest nieporównywalnie większa skala. Korzystna sytuacja Stanów Zjednoczonych rysuje się tylko i wyłącznie w kwestii rosnącego spożycia mleka i przetworów mlecznych i to głównie za sprawą dwóch grup osób. Pierwsza to Latynosi, którzy jako imigranci raz, że chcą pracować przy produkcji mleka i są, można powiedzieć, kołem ratunkowym dla gospodarstw amerykańskich. Z drugiej strony wpływają na wzrost spożycia, a kolejnym ogniwem czy kolejną grupą społeczną są seniorzy, dlatego że wśród rdzennych Amerykanów najwięcej mleka spożywają ludzie powyżej 50 roku życia, a więc starzejące się środowisko w Stanach Zjednoczonych też w pewien sposób pozytywnie oddziaływuje na spożycie, niemniej jednak cały czas Stany zmagają się z wysokimi kosztami produkcji mleka.
A eksport?
Eksport ze strony Stanów Zjednoczonych jest w pewien sposób pod znakiem zapytania, dlatego że w listopadzie zbliżają się wybory prezydenckie. Jeśli wybory wygra Donald Trump, a wiele na to wskazuje, to może dojść do zaostrzenia relacji pomiędzy Chinami a Stanami Zjednoczonymi i tym samym eksport ze strony Stanów Zjednoczonych w inne obszary świata może być mniej dochodowy.
Wróćmy na polskie podwórko, nie olimpijskie, ale mleczarskie. Poszło do góry mleko przerzutowe.
Tak.
Jak pan to ocenia, ten fakt?
Mamy duży wzrost cen surowców przerzutowych. Mleko przerzutowe w tym tygodniu kosztuje od 2 zł 20 groszy do nawet 2 zł 30 groszy. Natomiast jeśli popatrzymy na to, kto to mleko kupuje, to w pierwszej kolejności należy wskazać podmioty, które dotychczasowy skup oparły na rolnikach, którzy mają chów pastwiskowy. I w konsekwencji tych niezwykle wysokich temperatur, które zaskoczyły również i producentów, i krowy, produkcja mleka w Polsce spadła. Niejednokrotnie słyszy się, że w trasach zbiórkowych jest 25, a nawet 30% spadek produkcji mleka. Natomiast zobowiązania w stosunku do handlu detalicznego i importerów na świecie są cały czas, można powiedzieć, aktualne, a więc jest konieczność dokupienia nawet tak drogiego mleka.
I do sieci handlowych są aktualne też.
Jak najbardziej, jak najbardziej. Co więcej, w sieciach handlowych póki co nie widać odzwierciedlenia wzrostu cen surowców przerzutowych, dlatego że ceny w zasadzie na przełomie lipca i sierpnia nie uległy jakiejś radykalnej zmianie.
Lekko sytuacja się w eksporcie poprawiła i przede wszystkim wyłącznie w produktach tłuszczowych.
Ale w masła, nie w proszkach tłuszczowych. Bo masło już 32 zł kosztuje.
Wyłącznie, dlatego że tak, 32 zł za kilogram, co w stosunku do kwietnia jest wzrostem o 9 zł za kilogram, bo wtedy 23.
A ja jestem ciekawy, no rozumiem, że jeżeli zakłady potrzebują, nie mają mleka, dokupują mleko przerzutowe, które no, jest bardzo drogie, nawet jak po 2,20 weźmie. To jak jest pieniężyć chyba tylko na galanterii, bo chyba na sera się nie opłaca, na sery przerabiać tak drogiego mleka się nie opłaca, poza tym serami nadal są magazyny zawalone.
Tak, no, ser Gouda obecnie kosztuje 18 zł. Myślę, że wartość mleka w przypadku serowni maksymalnie jest na poziomie 8 zł 80 zł 90 za litr, a więc w serach się tego nie spienięży, w galanterii, ale to tylko i wyłącznie tej, która ma silną pozycję w sieciach handlowych. Takich mleczarni w Polsce jest kilka, natomiast w ujęciu...
No, króluje tutaj Piątnica, która walnęła w górę o kolejne 10 groszy i tak płaciła najlepiej w Europie.
Oczywiście, to prawda. I tu właśnie zmierzamy do punktu, że podstawowym sukcesem jest wysoka pozycja w handlu detalicznym w Polsce w sieciach handlowych, którą może się pochwalić raptem kilka podmiotów.
No ale z drugiej strony, no, <laughs> jakby piątnic było 10, no by ta właściwa piątnica się zarżnęła, bo inne by niby piątnice obniżały ceny. To też jest po prostu taki, można powiedzieć, okazały kwiat do polskiego kożucha w mleku.
Tak, to prawda i trzeba pogratulować tej firmie za uzyskanie takiej pozycji, ale również za fakt, że tej pozycji lidera na rynku europejskim skutecznie broni, nie dopuszczając w zasadzie żadnej konkurencji do uzyskania podobnej pozycji.
Ceny takie są, że za czerwiec tylko na Podlasiu płacą podlaskie firmy powyżej 2 zł za litr.
To prawda, pozostałe mają cenę.
Są średnie ceny oczywiście.
Tak, powyżej średniej ceny złoty 95 jeszcze było województwo dolnośląskie, zachodniopomorskie, lubelskie i podlaskie. I to jest wszystko. Także na 16 województw 12 jest poniżej średniej krajowej. Słyszy się też o mleczarniach, które za małe ilości mleka na poziomie kilkuset litrów na odbiór płacą po złotówce czy złoty 5. Jeszcze dodatkowo no jest to mleko pozaklasowe, gdzie komórki somatyczne są minimalnie przekroczone, natomiast już zgodnie z umową bardzo często jest 30 groszy ta cena obniżona, także z tych złoty 30, czyli z pensji, można powiedzieć, tego wynagrodzenia głodowego jest jeszcze 30 groszy zdejmowane.
Ostatnio mówił pan, że być może Przełom października i listopada, czy koniec października będzie takim przełomem, że to delikatnie wzrośnie i ta cena dojdzie do 2 zł 10 groszy, nawet sformułował pan taką, że może w tych okolicach średnia cena. Czy pan podtrzymuje tą wersję?
Tak, ten scenariusz jest realny. Nawet twierdzę, że może to nastąpić szybciej, dlatego że w handlu detalicznym decydują tak naprawdę niemieckie sieci handlowe w tej chwili w tej części Europy. W związku z tym one wracają do pełnych obrotów 15 września i od tego momentu można
Czyli to nie Biedronka, tylko sieci niemieckie.
przede wszystkim, dlatego że funkcjonujemy na rynku jednolitym, na rynku wspólnotowym. Największą grupą handlową jest grupa Schwarz, do której należy Kaufland i Lidl. I tak naprawdę w Niemczech o cenach podstawowych artykułów mleczarskich decyduje Aldi oraz Lidl i podobnie jest.
Aldi oraz Lidl, ale też decydują, przypominam, że biorą w tym udziały przetwórcy i producenci trójstronnych, a u nas?
To prawda, w ramach porozumień trójstronnych. U nas tego nie ma,
U nas się tylko o tym mówi, wiadomo o tym od kilkunastu lat i tylko się mówi i wszyscy rżną głupa, bo <coughs> nikt nie wystąpi przeciwko wielkim sieciom handlowym, którzy są dawcą wielkich reklam i olbrzymiej kasy.
ale też nie ma co się dziwić, bo się boją.
No, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Panie prezesie, pan się boi?
Nie.
Ja też się nie boję, ale znam takich, którzy się boją. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.